Cześć, jestem użytkownikiem Vima od bardzo wielu lat i chciałem pokazać, jak taką przykładową klasę można e, przerobić na, na rekord. To jest C Sharp, ale to jest nieistotne i po prostu w najnowszych wersjach zamiast klasy możemy mieć read-only record i docelowo tak ta klasa mogłaby wyglądać. Ja teraz krok po kroku ją przerobię. Więc y, ja będę tutaj wiele skrótów y, mówił, będę je po prostu mówił na głos, co robię, ale opis wszystkiego znajdziecie po prostu w opisie pod, y, pod, plik, pod filmem. Więc teraz W, żeby skakać po słowach, B to jest do tyłu, W do przodu. Teraz C W, czyli skasuje mi się jedno słowo i zacznę pisać rekord. Wychodzimy później do trybu, nie będę przechodził przez podstawę Vima, tylko już te ciekawsze rzeczy. Ta tutaj linijka wyląduje na dole, dwa teraz robię D D i teraz P wklejam, ponieważ z tych trzech linijek stworzę konstruktor. Więc D W, czyli skasuj y, słowo bez y, wchodzenia w tryb y, edycji. Przechodzę niżej i teraz robię bardzo ważny skrót kropkę, czyli powtórz to, co ostatnio zrobiłeś. Znowu niżej, znowu kropka. Teraz przejdę na górę. I teraz w tym miejscu chcę zrobić, yy, skasować wszystko, co jest od tego miejsca i zrobić yy, przecinek. Robię to poprzez duże C i przecinek. Teraz w następnej linijce chcę zrobić to samo, więc znowu zrobię przecinek. Teraz tutaj mógłbym znowu zrobić kropkę, żeby zrobiło mi się to samo, ale ja nie chcę mieć tego przecinka, więc daję duże D, które skasuje mi do końca linijki i będę ciągle w tym fajnym trybie. Teraz muszę te kilka linijek połączyć. Robię to poprzez duże J i teraz mogę już yy, kropeczkami powtórzyć to kilka razy. Teraz chciałbym, żeby to wylądowało na górze, więc najpierw wrzucę tę linijkę wyżej poprzez D D i tutaj duże P. Teraz znowu idę wyżej i to mi się skleja. Teraz chciałbym otworzyć nawias. Najlepsze w tym momencie jest R, które zamieni mi i doda właśnie otwarty nawias. I teraz chcę skoczyć na koniec i dodać zamk- zamknięcie, więc duże A sprawia mi, że wskoczę na tył i od, no, na koniec linii i od razu jestem w trybie wpisywania i zamykam. Teraz tylko niżej, D D, skasowana linijka i mam dokładnie to, o co chodziło. Dzięki.